Daniel Szkarłat, portal mlimanowa.pl. Dzisiaj mamy okazję porozmawiać z gospodarzem serii filmów pod tytułem Z Andrusem po Galicji. Witamy, panie Arturze.
Dobry wieczór, tak, bo to już wieczór.
No już wieczór, tak dokładnie. Chciałem zadać panu kilka pytań. Co pan sądzi o całej serii tych filmów? Co pan myśli sam osobiście?
Sam osobiście jestem z tych filmów bardzo zadowolony i sądzę, że to bardzo fajne filmy. Podejrzewam, że gdybym powiedział cokolwiek innego, to reżyser, który stoi tutaj w pobliżu, przeprowadziłby ze mną przynajmniej pedagogiczną rozmowę, jeżeli nie zwolniłby mnie z pracy. Ale tak mówiąc poważniej, to cieszę się z tego, że takie filmy powstały, bo ja sobie wracam w swoje najpierw rodzinne strony, bo byłem bliżej swoich rodzinnych stron, a teraz takie ulubione też strony, po których troszkę w czasach wcześniejszej młodości podróżowałem albo gdzieś przynajmniej przejeżdżałem, bo to cały czas blisko do moich rodzinnych stron.
A tak jak pan teraz mówi o tym podróżach i tych rodzinnych stronach, czy był pan może gdzieś tutaj już wcześniej w okolicy Limanowej?
W samej Limanowej nie, w samej Limanowej jestem po raz pierwszy. Oczywiście gdzieś tutaj Sądecczyzna to takie są tereny, na których gdzieś się kiedyś pojawiałem, ale to nie były jakieś częste wizyty. No, jak to bywa w tamtych młodzieńczych czasach, a to z harcerzami gdzieś przyjechałem na jakiś rajd albo jakąś wycieczkę szkolną, natomiast to nie były takie rejony bardzo dobrze mi znane i ja teraz je dokładniej trochę poznaję.
Co pana najbardziej urzekło w Limanowej?
Ja właściwie za każdym razem, kiedy jestem pytany w kontekście tych filmów, co mnie najbardziej urzekło, to ja zamieniam to pytanie na kto mnie najbardziej urzekł, bo ja uważam, że najważniejszą cechą tych filmów są ludzie, z którymi ja się spotykam. Tacy ludzie z pasją, którzy opowiadają o tych swoich miejscach, w których żyją i ja mogę właśnie opowiadać o takich ludziach, którzy mnie urzekli. A to artysta, którego spotkałem w Muzeum Miejskim, a to chłopaki, które, przepraszam, bo tak się to powinno wymawiać, chłopaki, które zjeżdżają w ekstremalny sposób gdzieś tam po lesie, a to trombity na przykład, które usłyszałem na samym początku, kiedy się tutaj pojawiłem. No i mnóstwo jest takich spotkań z panem, który kolekcjonuje pocztówki z Limanowej, widokówki z Limanowej i nagle pokazuje mi, jak ta Limanowa była pokazywana na widokówkach 100 lat temu. No to są takie rzeczy, których prawdopodobnie bym nie doświadczył, gdyby nie ten film, bo skąd bym miał się dowiedzieć, że tutaj ktoś taki jest. A dzięki temu filmowi się dowiaduję i dowiadują się też widzowie tego programu. To jest właśnie też jedna z fajnych cech <clears throat> tego programu z Andrusem po Galicji, że my później dostajemy takie sygnały, że ludzie mieszkający w danym miejscu sami się dowiadują o tym, Co ciekawego jest w ich mieście. Indianin na przykład, proszę pana, w Limanowej. Jak się dowiaduję, tipi produkowane tutaj, szyte w Limanowej są już po całym świecie. Także to są takie rzeczy, które mnie bardzo interesują i cieszę się, że zobaczyłem.
Podczas większości wywiadów zawsze pytają pana, co oznacza taka nazwa artysta multimedialny.
Ja sam nie wiem do końca, bo to ktoś wymyślił, to do mnie przylgnęło. Ja mogę tylko powiedzieć, jak ja to rozumiem. Ja to rozumiem tak, że multimedialny to znaczy taki, który jest w radiu, w telewizji, w internecie, coś pisze. Kiedyś to się nazywało, że to jest ktoś taki, kto niedługo z lodówki wyskoczy. Ja to też tak odbieram, że na tym polega ta moja multimedialność. A co miał na myśli ktoś, kto to wymyślił, nie mam pojęcia.
Bo zajmuje pan się właśnie wieloma profesjami, niech mi pan powie, skąd pan czerpie czas, żeby zająć się tym wszystkim?
No on jest po prostu gdzieś tak wokół mnie. Ja sobie tylko staram jakoś to organizować, wszystko zapisywać, żebym wiedział, gdzie mam pojechać, co mam zrobić. No i korzystać z tego czasu, który mam. Ja poza tym wiem, że to jest takie zajęcie, że to się może znienacka skończyć, że to może być tak, że nagle przestanie dzwonić telefon i nie będzie propozycji zawodowych. Wtedy będę się zastanawiał, co zrobić z nadmiarem czasu. Na razie korzystam z tego, że propozycji trochę jest, że jest co robić i robię.
Jakieś najbliższe plany zawodowe?
Tak, muszę dojechać do Warszawy z Limanowej, przyjechać do radia, a wieczorem jeszcze pójść do szkła kontaktowego. To są moje najbliższe plany zawodowe, czyli takie plany na jutro.
Dobrze, w takim razie bardzo dziękuję za rozmowę. Czy mógłby pan jeszcze pozdrowić naszych widzów i czytelników portalu mlimanowa.pl?
M. Limanowa, tak?
Tak, tak.
Dzień dobry Państwu, właściwie dobry wieczór, bo to wieczorem nagrywamy. Nazywam się Artur Andrus i serdecznie pozdrawiam widzów i czytelników portalu M. Limanowa. Jestem tutaj, a mam nadzieję, że za jakiś czas Państwo zobaczą, w jakiej sprawie tutaj byłem i co z tego wynika.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.